Czy showbiznes to jest dobre miejsce dla 12-letniej dziewczynki? Ona jest żuczkiem czy balonikiem?
To jest rzeczywiście to jest bardzo trudne pytanie i akurat nie jestem specjalistką w tej dziedzinie i mogę wcielić w rolę psychologa i tak dalej.
Czy marketingiem? Ale moim zdaniem jesteś bardzo dobrym obserwatorem.
Moim zdaniem jest to bardzo trudne, ryzykowne i bardzo mocno trzeba sytuację kontrolować, bo może się wymknąć spod kontroli i ta sytuacja i może nie do końca być tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, więc ostrożnie z tym tematem.
To pociągnę trochę temat. Czy da się przejść przez showbiznes bez żadnego uszczerbku? Dla takiej dwunastolatki?
Nie da się. Moim zdaniem nie.
To jakie czekają zagrożenia?
Wszelakie. To zależy od tego, jak silni są rodzice, a czasami też zbyt silni rodzice mogą zrobić też sporo krzywdy dzieciaczkom, które tak naprawdę potrzebują wolności, swobody, przyjaźni, relacji, kontaktu z rówieśnikami, tak, kontaktów takich normalnych, budowania tego, a jeżeli są dzieci odseparowywane.
No.
Oczywiście my, to znaczy ja mówię to z poziomu oczywiście Polski. Wiadomo, że showbiznes światowy rządzi się swoimi prawami i tam pewne rzeczy, nie wiem, są konstruowane od takiego, tak, przykładem jest Michael Jackson, czy tam nawet Beyoncé.
Mhm.
Beyoncé, nie wiem, Beyoncé. <laughs> Ja tak mówię.
Wiemy, o kogo chodzi.
<laughs> Wiem, o kogo chodzi. W każdym razie, no właśnie, ale jest to bardzo ryzykowne. No, można, oczywiście, ale to jest w naszych warunkach. Myślę, że to jest bardzo trudne i nie sądzę, aby to się udało na przestrzeni jeszcze 10, kilkudziesięciu <laughs> lat komukolwiek.
Mhm. A myślisz, że to jest tak, że w sytuacji, kiedy zabieramy, no nazwijmy to dzieciństwo, to później ta osoba, która została rzucona do tego show biznesu, będzie chciała sobie to odbić w wieku 20-30 lat, na przykładzie Justina Biebera, który przyznał się do tego, że były różne imprezy.
No niestety tak to działa.